Czy paralotniarstwo jest bezpieczne? E, ważny temat, wszystkim to chodzi po głowie i tak naprawdę ciężko odpowiedzieć jednoznacznie, e, bo z tym jest trochę jak z każdym sportem czy zajęciem. Może być bezpieczne, może być niebezpieczne, w zależności od tego, jak do tego podejdziemy. Myśmy zapytali, czy jazda samochodem jest bezpieczna? No to każdy z nas, jeżdżąc samochodem, też może się zastanowić nad tym. Niby jeździmy codziennie, ale wypadki się zdarzają z jakiegoś powodu. Podobnie jest w paralotniarstwie. Jeżeli będziemy podchodzić do tego w bezpieczny sposób, paralotniarstwo będzie bezpieczne. Jeżeli natomiast będziemy podchodzić z ignorancją, bardzo szybko stanie się niebezpieczne. Najważniejsze, żeby mieć dużo pokory, żeby uczyć się progresywnie, stopniowo, nie starać się przeskakiwać kilku stopni. W obecnych czasach mamy mnóstwo filmików, gdzie bardzo wysportowani i doświadczeni piloci dokonują na paralotni rzeczy niemożliwych i, i wszyscy chcieliby to robić bezpośrednio po kursie. Zdecydowanie odradzam, zdecydowanie trzeba zrobić pokornie te po kolei wszystkie kroczki, żeby nabierać doświadczenia, żeby tak naprawdę przede wszystkim dowiedzieć się, czego nie wiemy i powoli nabierać tego doświadczenia, nie przeskakiwać kolejnych etapów, bo to jest najprostszy sposób, żeby zrobić sobie krzywdę na paralotni. Natomiast jeżeli będziemy latać w sposób racjonalny, przewidywalny, bezpieczny, w towarzystwie bardziej doświadczonych pilotów, w bezpiecznych warunkach pogodowych, na bezpiecznym sprzęcie, w bezpiecznych miejscach, można się tym cieszyć w sposób fajny, bezpieczny i relaksacyjny.